Cześć wam wszystkim, witam was serdecznie w przygodzie naszej Jacka Sparrowa w Piratach z Karaibów, w świecie LEGO oczywiście. Czeka nas rozdział 5, ostatni już odcinek tego rozdziału. Nazywa się on Kraken, czyli ten morski potwór. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Zapraszam. Aha. <laughs> Czarna perła ucieka. Uuu. No i nadchodzi kraken. Wow. Ależ to pięknie wygląda, co? O, ale mam macki. No i co musimy robić? Uciekamy pewnie, jakoś coś musimy zadziałać, żeby on tutaj... Czy możemy go uderzyć? Nie. A, jest armata. Potrzebna nam pochodnia. Spróbujmy w niego przycelować. Nie trafiłem. Teraz trafiłem. Jest jeszcze jeden. Jeszcze jedna macka. Tak jest! Dobra, zabrał. A, uderzył nas. Uwolniliśmy jednego naszego przyjaciela. Dobra. Chodź, teraz. Ajejejej, musimy wyjść na górę. Jak się go pozbędziemy? A, spójrzcie, podniesiemy to. I podstawimy mu chyba jako niespodziankę, co? A, tutaj jest miejsce. Dobra. Powinny być jeszcze... Tu trzeba coś naprawić. Tu jest kolejna armata. Dobra, to najpierw pozbądźmy się tej macki. Aj, raz mi się nie udało trafić. Dobra, zabieraj się stąd, potworze. O, uwolniliśmy pana Gipsa, super. On nam tutaj naprawi tą tutaj instalację. Dobra. Chodź. No, uderzasz? Nie. Coś jeszcze musimy zrobić. Aj, przepraszam cię, przyjacielu. Nie mogę w to trafić w żaden sposób. Dobra, coś trzeba innego wykombinować w takim razie. Aj, tu coś mamy. A, tu jest kolejny ten.
Dobra, to będzie mógł strzelić chyba ten oto pan. Super. Chodź. Zaniesiesz dynamit w jedno miejsce. Jeszcze nam zostało jedno. Jeszcze nie zdążyłem zauważyć, gdzie jest ta skrzyneczka z tym dynamitem. Może gdzieś tutaj leży, co? Wow! Dobry jest ten kartacz, tak. Musimy ułożyć po prostu tą skrzynkę. Chodź. Silni ci nasi piraci, co? Dawaj, dawaj. Super. Dobra. Co teraz? Ła, kurde. Wleciał nam tutaj. Tu będzie potrzebny pan Gibbs. A, tu musi naprawić drugą część. Okej. Jest zbudowana. Teraz spróbujemy to jakoś naprawić. Dobra. Z drugiej strony, panie Gipsie. Aj, uważaj, kolego. No. No co jest? Czemu nie może tutaj trafić? Nie bij swoich kamratów! Czy coś musimy jeszcze zadziałać? Ojej, ojeju! Może weźmy pochodnie. Nie, to nie będziemy strzelać. Musimy koniecznie tutaj coś zadziałać. O. O, wciskałem nie ten klawisz, co potrzeba. Haha. Się zagapiłem. Dobra, kręcimy w takim razie, nie w tą stronę. Nie w tą stronę, panie Gipsie. W tą stronę. Dobrze? O tak. Wjechało na górny pokład. Super. A, odsłoniło nam się wejście. Super. Dobra, lecimy. Pan Gibbs to jest chyba pierwszy oficer tutaj Jacka Sparrowa, wiecie? On chyba najbardziej tutaj nam ufa. O, tu jest jakiś... Aj, tu byliśmy przecież, kurczę. Co ja robię najlepszego?
Dobra, tutaj nam pokręćmy. Już tu się nic nie działo. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Już nic się nie dzieje. A, tak, ty musisz tutaj wejść. Super. No, przepchniemy. Do samego końca. O, super. Wyjechała. Ale no nie, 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 nie. To muszę ją tu wystawić. Dobra. Jeszcze potrzebujemy jednego. Czy możemy coś zbudować? Nie. Szukamy dalej. Szukamy dalej. Tutaj jest coś. Puśćcie. Hahaha. Super. Udało nam się. Tu mamy jakieś wyjście. Ale najpierw postawmy sobie to. A, ucieka, boi się. Dobra. Chodź, przyjacielu drogi. Nie, nie ty. Potrzebny mi jesteś ty, Marty. Czy tam się jakoś da wejść? Dobra, może później. Nie, musimy iść na górę. Ła! Zawaliły nam się schody. Nie, nie z tej strony. Chodź. No, który tam będzie chętny mi pomóc? No pchaj. Super. Niestety powiem wam, zdradzę wam tą tajemnicę, będziemy pewnie wysadzać statek. Takim wam... Tak mi się wydaje. Dawajcie, panowie. A nie, nie będziemy wysadzać statku, przecież on tutaj nam pomoże. Będzie wyżej. Zaatakuje tego krakena.
No, pchajcie. Damy radę? Nie, coś się zaklejnowało. Dobra, mamy armatę, czyli musimy coś zestrzelić. Zdaje się. A tu co jest? Jakaś skrzynia. Dobra, weźmy sobie pochodnie i strzelamy. Tutaj w co my mamy strzelić? Nie, tak. Myślicie, że w maszt powinienem celować? Chyba nie. Nie, coś innego tutaj musimy wykombinować. Idziemy, poszukamy. O, Jack. Ło! Aj, ale zanurkował. Chciałem koniecznie ten stateczek sobie wziąć. Ale coś nie bardzo mogę. Ło, nie tak chciałem. Chciałem wysoko po prostu skoczyć. Jeszcze raz, jeszcze jedna próba. Też się nie da. Może gdzieś z wyższego punktu. Dobra, no dawajcie, no szkoda czasu. A tutaj możemy wejść po drabinie. Jak najwyżej się wdrapać. Ło! Super, tylko że tu jest potrzebny pan gips. Ło! Ale miałem Pietra, powiem wam, że spadnę. Czy mogę wrócić? Chyba nie mogę już tam wrócić po tej linie. Także, ojeju, ale miałem wrażenie dziwne, co? Naprawdę. Dobra, jeszcze raz.
Wow! Naprawdę, jak tak z wysoka się człowiek skacze, to ma takie dziwne wrażenie. A! <laughs> Dobra, koniec tego. Tam nic nie ma, albo ja czegoś nie zauważyłem. Trzeba to podciągnąć koniecznie do góry. Ale tam jest potrzebny nam pan Gibbs. Gdzie jest pan Gibbs? Tu jest pan Gibbs. Ła! Nie, ty nie możesz, to tylko może Jack Sparrow. No, jak my tam wejdziemy? Nie, coś musi Jack na górze nam zrobić. Bo tylko on może wejść na samą górę. Dobra. Chodź, przyjacielu. I co my tu musimy zrobić? Ło, nie spadaj, kurcze. Blade, no. Dobra. Jest. Dobra, tu pomalutku, bo tędy na pewno można przejść. Dobra. Ale tutaj nic nie ma. Tam na dole był stateczek, widzieliście? Tu też jest drugi. Ale jak tutaj wejdziemy na górę? Tym panem gipsem rozwalić nic nie mogę. Niedobrze. Nie da się coś tego pociągnąć. Tutaj widziałem. Dobra. Bach. Spróbujmy z tą armatą, bo ona na pewno nam do czegoś tutaj powinna służyć.
O właśnie, widzicie? Spadła lina. Ha. I z drugiej strony jest to samo. Tam też chyba była armata. O ile dobrze pamiętam. Nie, tu nie było już armaty. Dobra. Jest lina. Gdzie jest ta lina? Pan Gibbs. Panie Gipsie, musisz wejść na górę. Spojrzę, gdzie jest ta lina. A, teraz. Teraz będzie potrzebny Jack. Chodź. Chodź, Jack. <laughs> Hehe. Psikus mały. Nie chciałem cię bić. Się. No, jeszcze raz. Ojeju, jeju. No i teraz widzicie? To jest naprawdę złośliwość. Dobrze. Udało nam się. Gdzie rozbiliśmy tą linę? Nie. To nie to. Tutaj. Tutaj jest lina. Nie, pan Gibbs. <laughs> A, jest. No, ale mi to zajęło długo, co? Prawda. Szedłem z sprawy. Wiem, krótką przerwę, ale to już nie z mojej winy. Dobra, jest, super. A jeszcze wiecie co? Wezmę sobie, wejdę tam Elizabeth, bo ona tam może mi wziąć ten stateczek. O, chciałem się czegoś napić. Haha, super. Dobra, teraz możemy popchnąć to wszyscy. Dziewczyna nie będzie tego robiła. A jednak skusiła się chyba na ochotnika. Ha, i teraz potrzebna nam armata. Uderzymy w to. Dobra. Chodź, panie Gipsie, ty będziesz strzelał. Panie Bosmanie.
Trafimy? Trafiliśmy, tak jest. Co się wydarzyło? Uważaj, Will. No niestety, ale kraken zatopi naszą chyba czarną perłę. O, ale paszcza! O! Kurczę, co musimy walczyć z nimi, co? Nie wierzę. Jak my to będziemy robić? <laughs> Ciągną nas do środka. Kurczę. Dawaj. Co my tu musimy, jak mamy z nim walczyć? Uciekaj, uciekaj. Ło, ale to naprawdę trudne. Jeszcze nie wymyśliłem, jak mam z nim walczyć. Ale chyba musimy go karmić tym, takim mam wrażenie. Tak. Musimy mu wrzucać byle co do tej gęby. Ale paszcza, co? Patrz. <laughs> Kurde. No zbierz coś, Jack. Ale paszcza, no taki potwór naprawdę istniał. Podobno w legendach. Nie chcę mówić, że naprawdę, ale w legendach tak, że kraken często atakuje właśnie statki. No i co? Teraz mamy cię walić w twoją mackę. Czy to też? Nie. O, przygniótł nas! To jaki? Ło, wpadłem do wody. A, widzicie? Patrz. Patrzcie. Tam są ten. No, musimy czekać. Zauważyłem, na górze jest dynamit. A, przygniótł nas. Nie dajmy się, dobra. Teraz musimy to jakoś zrzucić. Nie, nie w ten sposób. A, podpalić! No tak. Próbujmy to podpalić. No ale szybciej, Jack! Kurde, nie zdążyłem. Dobra. Najpierw weźmy sobie tą Dobra. Teraz na górę. Szybko, super. I uciekamy. Co się stanie? Ha, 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 ha. Tak, jeszcze jeden, jeszcze jeden mamy. Tak. I ucieczka. Dobra, jeszcze 3 ciosy mamy na niego zużyć. Tylko co my teraz musimy zrobić? A, wciągnął mnie, kurde, wessał mnie tam. Ale wypluł, chyba Jack jest niedobry. <laughs> Niestrawny jest Jack. Dobra, skrzynkę z granatami nam wyrzucił. Weźmy sobie granacik. <laughs> W ostatniej chwili. O, przygniotło mnie, no. Nie, aj, wessał mnie, kurczę. Blade. Wypluł też jakiegoś marynarza. Chyba też jest ciężkostrawny. <laughs> No, jeszcze jeden granat mam. Rzuć, rzuć! Nie zdążyłem. Aj! Mam granat. Dobra jest, dobra nasza. Ale on się chyba trochę zdenerwuje teraz. A, porwał Elizabeth. A, odrzucił. Ale patrzcie, jakie ma cela, co? <laughs> Szczoteczkę do zębów. No pewnie. Właśnie Jack tak postąpił. Kapitan zawsze ostatni schodzi ze statku. No przykro nam, przykro nam. Dobrze, dziękuję wam, moi kochani, za wspólne oglądanie, wspólne granie. I zapraszam was na następny rozdział już. Hej, hej, cześć.